Thank you. Thank you all for being here and for inviting me to attend this Saturday event.
Dziękuję, dziękuję wszystkim za tak liczne przybycie i zaproszenie mnie na to sobotnie wydarzenie.
I'm very delighted to see so many faces, some familiar and some new faces here.
Jestem bardzo podekscytowaną, widząc tak dużo twarzy, tych, które znam i których jeszcze nie.
Well, I want to, and as you know, in real estate, it's all about location, location, location.
Jak wiecie, w biznesie realnościowym wszystko dotyczy lokalizacji, lokalizacji, lokalizacji. Tak w tej specjalności jest wszystko o czasie, czasie, czasie.
Well, in this industry, it's all about timing, timing, timing. It's about having the right time and the right product and being in the right place.
Chodzi o posiadanie w odpowiednim czasie odpowiedniego produktu i znalezienie się w odpowiednim miejscu.
And about 4.5 years ago, he had a problem with his knee.
Mój mąż Randy miał problem z jego kolanem.
His knee had had the meniscus removed many years ago, and as a result of that, he had terrible knee pain, and he had no cartilage in the one knee and was rubbing bone on bone.
Jego kolano miało usunięty łękotek wiele lat temu i w rezultacie miał ciągłe bóle. Nie miał też płynu wypełniającego, ocierało to kość o kość.
So he went to the doctor, and of course, what's the answer?
Udał się więc do lekarzy i oczywiście dostał skierowanie na operację, na całkowite usunięcie kolana.
Surgery, total knee replacement, and he didn't want to do that.
Nie chciał tego.
Randy likes to keep, quote, his original equipment.
Randy lubi posiadać swoje oryginalne wyposażenie.
So we set about trying to find an alternative solution, and what happened is we found Singapore actually was doing some work in stem cell research, and they were actually taking stem cells from bone marrow, actually growing them in a petri dish in the lab, and then transplanting it back into your knee.
Więc próbowaliśmy razem znaleźć jakieś alternatywne rozwiązanie. Co dowiedzieliśmy się, w Singapur robiono swoiste badania nad komórkami macierzystymi. Co oni robili, to pobierali komórki macierzyste ze szpiku kostnego, rozmnażając je w laboratorium i zaaplikowaniu z powrotem w twoje kolano.
And we had contacted the doctor there and actually had set up an appointment.
Skontaktowaliśmy się z lekarzem stamtąd i byliśmy gotowi się umówić.
Well, on March 9th of last year, President Obama signed a bill that allowed stem cell research to be done in the United States.
Ale 9 marca zeszłego roku prezydent Obama wystosował ustawę zezwalającą nad badaniami nad komórkami macierzystymi na terenie USA.
So at that point, we heard about some research that was being done right here in Southern California.
W tym czasie słyszeliśmy o badaniach w południowej Kalifornii.
But we came out here to find out what it was all about.
Udaliśmy się tam, żeby sprawdzić, co to jest.
And to make a long story short, he ended up taking his stem cells from his own fat, which he said he will have a hard time finding fat on the animal if you know Randy.
Żeby skrócić tę długą opowieść, on skończył na tym, że zasugerowano mu pobrania jego komórek macierzystych z jego własnego tłuszczu, gdzie skomentowano, że ma ich za dużo, a potem udał się do chirurga kosmetycznego, który pobrał tłuszcz z jego talii.
He went to a cosmetic surgeon here who removed fat from his waist. And they spin it down, they take the stem cells out of it, and they inject the stem cells in his knee.
I pobrali komórki macierzyste z tego i wstrzyknięto do jego kolana.
And he did this procedure 2 times, at the beginning of the week, at the end of the week, and then again 3 months later.
Powtórzył tą procedurę dwa razy na początku tygodnia i na końcu tygodnia i jeszcze raz 3 miesiące potem.
And now we just did have the MRI.
I teraz zrobiliśmy MRI, rezonans magnetyczny, i wyraźnie pokazuje tą część kolana odbudowaną, że będzie musiał powtórzyć kilka razy więcej, ale na teraz można zauważyć to odrośnięcie.
Most of you don't even know that. And it actually does show regrowth of cartilage. He may need to do this a couple more times, but you can actually see the regrowth. So I was telling people last night that we had gone to Jewett Orthopedic, which is a very well-known orthopedic group in Orlando, and the doctor there is the team physician for the Orlando Magic.
Opowiadałam wczoraj ludziom wieczorem, jak udaliśmy się do znanej ortopedycznej kliniki w Orlando. I lekarz tam, który jest szefem zarządzającym grupą lekarzy, spojrzał na Randiego kolano.
And he looked at Randy's knee, and he said, Randy told him that he had had the stem cell procedure.
Randy powiedział mu, że ten zabieg miał z komórek macierzystych, a on powiedział na to, że to ściema.
He said, that's hogwash. That'll never work. No way. He said, you need to do Synvisc or something like that.
Dodatkowo powiedział, nie ma mowy, że musi robić jakiś Synvix czy coś takiego, wstrzykując w celu maksymalnego opóźnienia wymiany kolana.
You need to do this injection maybe every 6 months and put off doing knee replacement as long as you can.
Ale wtedy nie widział jeszcze MRI.
But he hadn't seen the MRI.
Jak wróciliśmy następnego razu, powiedział: powiedz mi więcej na temat badań nad komórkami macierzystymi.
So when we went back again, he said, tell me more about the stem cell research. So he was believing now that it was the real deal and something could really be done through stem cell work.
Uwierzył więc, że jest to prawdą i że naprawdę przy pomocy komórek macierzystych można tego dokonać.
In the meantime, while we were in California having a procedure done at the cosmetic surgeon's office, we talked and got to be pretty well acquainted and pretty good friends.
W tym samym czasie, kiedy byliśmy w Kalifornii na zabiegu w biurze chirurga kosmetycznego, rozmawialiśmy w miły sposób, stając się naprawdę dobrymi przyjaciółmi.
And we talked about what other things could be done in anti-aging with stem cells.
Rozmawialiśmy, co jeszcze mogłoby być osiągalne w dziedzinie antystarzenia przy użyciu komórek macierzystych.
And that's how we started talking about the possibility of Luminesce.
I tak to się stało, że zaczęliśmy mówić o możliwościach z Luminesce.
He had created a prototype of a Luminesce, which I tried, and then I took the formulation and talked to him about it.
On wykreował prototyp Luminesce, który ja spróbowałam i przeglądając formułę składników, dyskutowałam z nim jedną rzecz, którą mi się bardzo nie podobała, że zawierało to chemikalia.
The one thing I didn't like about it is there were chemicals in it. And today we know we don't want to put chemicals in anything.
My dzisiaj wiemy, że nie chcemy chemikali nigdzie, chcemy tego uniknąć i mieć tylko naturalne produkty.
We want to avoid it and have all natural products. So we worked together and reformulated the product to be an all-natural product, added some other ingredients that we felt would make it work even more effectively, and Luminesce was born.
Pracowaliśmy razem, żeby zreformułować ten produkt, żeby był całkowicie naturalnym produktem. I nawet dodaliśmy niektóre składniki, żeby mógł działać jeszcze bardziej efektywnie i tak powstał Luminesce.
When I went home from that office that first time, I started thinking, this is a great product for a multi-level marketing company.
Kiedy pojechałam do domu tego pierwszego razu, jak opuściłam biuro, pomyślałam, że jest to wspaniały produkt dla firmy marketingowej.
And the reason it's a great product is because once you start using it, you're like me, you want to take a bath in it.
I powodem jest to, że wspaniały jest to produkt, jest to, że jak tylko zaczniesz używać, <laughs> chciałbyś się wziąć kąpiel w tym, ponieważ zauważysz, że masz jakieś zmiany do poprawki tutaj czy tam, jakieś linie na rękach, chcesz więcej produktu i to jest to, na czym polega network marketing.
You want to keep <laughs> using more and more of it, because if it tightens here, well, maybe I can tighten here, I can get rid of the lines on my hands, I can use a lot of this product. And that's what multi-level marketing is all about. You have to believe in the product, you have to love it and want to keep using it.
Ty musisz wierzyć w produkt, musisz go kochać, chcieć używać.
And when people look at you and they say, you look different, what is it?
I kiedy ludzie będą cię widzieć i mówić, że wyglądasz inaczej, co to jest, twoja twarz wygląda bardziej gładka, cokolwiek bardziej promienista.
You're more, your face, it's more luminous, it's more, whatever, radiant. That's the other word we hear all the time.
Jeszcze jedno słowo, które ciągle słyszymy, jak to się zacznie dziać, dlaczego nie dzielić się możliwościami z innymi ludźmi?
So once that starts happening, why not share the opportunity with other people? While we were doing that, we decided we needed one more product besides the skincare product, because, you know, some of our men were saying, oh, I don't know about skincare.
Co zrobiliśmy? Zaraz potem to zdecydowaliśmy, że potrzebujemy jeszcze jeden produkt poza produktem do twarzy.
Now, you all know that you really are concerned about it, but some of you don't like to talk about it to other people.
A niektórzy mężczyźni mogli powiedzieć, że nie lubią produktów do twarzy, że nic nie znają na tym i nie lubią mówić z innymi ludźmi.
So we went out and we decided another great anti-aging product would be a resveratrol product.
Zdecydowaliśmy więc, że następnym produktem przeciwstarzeniowym będzie produkt na bazie resweratrolu.
And we worked with a formulator who is very, very knowledgeable about how to put these products together so that you get the complete bioavailability and it can get to the cellular level, make the product work.
Pracowaliśmy z twórcą, który posiada wielką wiedzę w tej dziedzinie, który połączył te składniki razem w celu wydajności i pełnej biologicznej przyswajalności na poziomie nie tylko komórkowym. I dzisiaj ojcu miał wielką wartość.
We knew we had to do four things, and we felt we could do them well.
Wiedzieliśmy, że musimy dokonać wielu etapów.
We had to pay commissions well on time.
Wiedzieliśmy, że musimy wykonać je wyśmienicie, płacić dokładnie na czas wypłaty.
Well, we've been doing that for 4.5 years.
Przez 4,5 roku nikt nie stracił jednego czeku.
Nobody's ever missed a check. All the checks have been good, so that's a good thing.
Wszystkie czeki miały pokrycie, to jest dobre.
We could ship to 220 some plant.
Mamy niesamowity system płatniczy.
Better than FFIs, because I thought I could tweak a little bit, do a little bit better.
Lepszy, ponieważ wszystkie szczegóły, które czułam, że można troszkę poprawić, że Jeunesse poprawiłam.
For Jeunesse, I did. We have bonus pools, which we didn't have.
Pule bonusowe, których nie mieliśmy, wprowadziliśmy różne drogi szybszego zarabiania pieniędzy.
We have ways to make fast money. So there's a lot of great opportunity in this company, and I think
Jest więc wiele wspaniałych możliwości z tą firmą.
I myślę, że poczujesz się wspaniale, naprawdę wspaniale, wiedząc, że jest to dla Ciebie wielka szansa w celu osiągnięcia Twojego sukcesu.
You'll all agree when you look at it that there's a great, great opportunity for all of you for your success.
Mamy zamiar wprowadzić produkty po szczegółowych testach, ponieważ weź pod uwagę, te produkty są nowością na świecie.
And these products, as they're carefully tested, because remember, these products are leading edge. Nobody else has them.
Nikt nie ma serum komórek macierzystych na teraz.
Nobody else has a stem cell. We do look for these things.
Robimy wiele rzeczy, niektóre są inne od innych właścicieli MLM-owskich firm.
We have a little different philosophy maybe than some MLM company owners. We're not all about getting rich and getting money as quick as we can and then leaving.
Nie należymy do tych, co patrzą, żeby się szybko wzbogacić, szybko i uciec, jak niektóre firmy, jak wiemy, tak zrobiły.
You know, some companies have done that. That's not our mantra.
To nie jest nasze doświadczenie i cel.
What we're looking for is to provide opportunity for all of you to have a second income if that's what you want, to make it your primary income if you were laid off from your job or you feel like, you want to be a stay-at-home mom or whatever the case may be.
Czego oczekujemy, to dać wszystkie możliwości tym oczekującym na dodatkowe źródła zarobków, żeby dokonać to źródłem podstawowych zarobków, mającym na celu rzucenie podstawowej pracy, niezależnie czy chciałabyś być mamą zostającą w domu, albo cokolwiek chciałabyś, żeby tak było.
We want to offer you a wonderful long-term opportunity that you can be proud of for the rest of your lives, and we want to be able to help other people because we have been, Randy and I have been very, very blessed that we don't need millions and gazillions of dollars.
Chcemy Ci zaoferować wspaniałe na długi czas możliwości, których mogłabyś być dumna do końca Twojego życia. My chcielibyśmy dać możliwości pomocy innym ludziom, ponieważ ja i Randy jesteśmy bardzo błogosławieni. My nie potrzebujemy więcej milionów dolarów.
We can live very comfortably if we were to retire.
Możemy żyć bardzo komfortowo, jeśli wybralibyśmy, żeby pójść na emeryturę.
I just don't want to retire, and I think my problem is I can never retire.
Ja po prostu nie chcę być emerytką. Myślę, że moim problemem jest, że ja nigdy nie chcę być emerytką.
I am a workaholic.
To były moje przemyślenia, którymi chciałem się z wami podzielić.
I can't stop So those are my thoughts and what I wanted to share with you today, and thank you very much for having me.
Dziękuję za to, że jestem dzisiaj i dziękuję bardzo.